Hej, witam was. Dzisiaj otworzymy sobie paczkę od Szalonego. Ale, ale pakuje ten szalony. Subcie, subcie, nie wiem co otworzyć na koniec, co na początek. A to są normalne saszetki. Tak, normalne, więc to teraz otworzymy. Najpierw match, atak. Mix unboxing, nie? Coccolini, Sandro, Jorginho, City Maris Sta Morris Stadium i Juana Matę mam, więc jak ktoś się chce zamienić, to mogę się zamienić. Dobrze. Teraz ekstra klasa. Albo Raza, Razak Traore. Taki mix unboxing, która wszystka najlepsza. Daniel Gołębiewski. Basic. Dobrze. Kartę sobie położymy gdzieś tu. O, mogło być. O, i na razie chyba wygrywa saszetka trzecia, której tego bramkarza mam. Tego bramkarza, ale cieszę się z powtórki. Straka. Parrico. Wałczyk, czy jakoś tak. Sur, Surma i Handy Quiz. To na razie wygrywa na pewno ta saszetka. A na razie wygrywa ta saszetka, bo Juana Maty już mam. Teraz możemy sobie z tej edycji ekstra klasę. Polecam kanał oczywiście Szalonego, bo to jest fajny, fajny kanał. Wladimir Dwaliszyw i Dawid Plizga. Gwiazdy. Napiszcie, która saszetka była najlepsza i teraz, i teraz tworzymy sobie karty od Szalonego, które on mi przysłał, nie w saszetkach. Odłożymy sobie na bok. Ale ładnie zapakowane, to wypchnąć nie da się wypchnąć, trzeba urwać. O, karty już widać.
No, spróbuję otworzyć. No i jest. Otworzona saszetka. Jest. Andre Rancia, Marchisio, Osvaldo i Julio Cesar. Tej karty jeszcze nie mam, więc się cieszę, cieszę, cieszę. Montilfio, Chamberlain, Fernandez, Ankifiejew, Hebese. O, i jakaś fajna karteczka, to są naklejki. John Sami Ali Giber, Joan Bugel i Harry Quill. Mistrzowie tej karty też nie mam, ale to już kartę mam, ale fajne. Fajne, fajne, fajne. I Szarawi Rising Star, moja pierwsza karta. Nie, nie pierwsza karta Rising Star. I mistrzowie kolejni. Lewandowski, super, super saszetka. Szalony, bardzo się cieszę. Szalkę. I Vidal, mam go, ale mam go bardziej trochę poniszczonego. Michał Żewłakow. No, to trochę mi kart dojdzie. Bardzo się cieszę z tej saszetki. Maciej Mielczak. Mielczarz. Abiati. Szczęsny, nasz Polaczek. Artre, Arteta. Brown. Alves. <clears throat> Moutinho. I Hof, Hoffenheim. O, i Star Spieler. Milio, nie chcę <laughs> wypowiadać. Nie wiem, kto to... Źle. Stuttgartu mamy dwie karty już. Giroud. Delph. Tuner. Tunel. Tuner i Ashley Cole, więc ja się bardzo z tej przesyłki cieszę. Najbardziej się cieszę z kart, najbardziej się cieszę z karty Julio Cesar, którą każdy chce mieć, a ja już ją mam. Więc ja was muszę pożegnać. Narka, pa i cześć. Dziękuję Ci, szalony, za tą fajną przesyłkę. Super, super, super karty. I narka, pa i